Nie szybował przez żaden tunel, ani nie widział oślepiającego światła.
He never floated through a tunnel or saw a blinding light. The instant Don Piper died, he went straight to heaven's gate.
Don Piper w momencie swojej śmierci trafił bezpośrednio do bram nieba, a 90 minut potem wrócił.
And 90 minutes later, he came back.
Don Piper zginął na miejscu, gdy ciężarówka z przyczepą czołowo zderzyła się z jego Fordem Escortem, miażdżąc ten mały samochód.
Don Piper was killed instantly when a tractor-trailer hit his Ford Escort head-on, crushing the small car.
Stwierdzono zgon na miejscu.
He was pronounced dead at the scene.
Sanitariusze okryli wrak wraz ze zmiażdżonym ciałem kawałkiem prezentu.
Paramedics covered his mangled body with a tarp. Then Dick Onarecker, the minister, stopped and asked the paramedics if he could pray for Don.
Pastor Dick Onerecker, który przejeżdżał w pobliżu, zatrzymał się i spytał sanitariuszy, czy może się pomodlić.
I walked over by the door.
Przeszedłem obok drzwi, ciało z zewnątrz było bardzo zmasakrowane.
Great physical damage on the outside.
Położyłem na niego moje ręce i zacząłem się o niego modlić.
And I laid my hands on him and began to pray for him.
Gdy on modlił się nad ciałem, spod prezentu wydobył się dźwięk.
As he prayed over the body, a sound came from beneath the tarp.
Don Piper żył.
Don Piper was alive.
Witajcie w klubie 700.
Please welcome back to the 700 Club the man who spent 90 minutes in heaven, Don Piper.
Autor 90 minut w niebie, Don Piper. Dziękujemy, że z nami jesteś.
Thanks so much for being with us.
To dla mnie zaszczyt być tu z wami.
Well, I'm honored to be here. Thank you very kindly.
I was fascinated by your book.
Twoja książka mnie zafascynowała, przeczytałam ją jednym ciągiem.
I read it in one sitting. And before we get into the story of what you saw and experienced in heaven, tell us how you came back to life.
Zanim opowiemy o tym, czego doświadczyłeś w niebie, powiedz nam, jak powróciłeś do życia. Pewien człowiek pomodlił się o mnie, widzieliście go, to był Dick Onerecker.
Well, a man was praying for me. You saw Dick Onarecker.
On czuł, że Pan prowadzi go do tego.
He felt led of the Lord to get in the car. It was an awful accident and very, very heavy damage in the car, and certainly on me, I was killed instantly.
Ten wypadek wyglądał okropnie, wyrządził poważne szkody. Nie tylko samochodowi, ale również mnie, zginąłem na miejscu. Oni przykryli moje ciało prezentem.
And he crawled under a tarp.
On uchylił ten prezent, położył na mnie ręce i zaczął się o mnie modlić, ponieważ czuł, że Bóg powiedział mu, aby tak właśnie uczynił.
They'd covered the body up with a tarp, placed his hands on me and began to pray for me because he just felt God told him to do so. So he was obedient. He didn't worry about his theology, whether that made sense or not.
On po prostu był posłuszny temu impulsowi, nie zastanawiał się, czy to się zgadza
He was a good Baptist preacher.
He just did it and prayed for me.
z jego teologią. Jest dobrym baptystą.
Now, many other people had been notified I'd been in an accident as well, but they didn't tell them I died.
Powiadomiono wiele innych osób, że miałem wypadek i one również się modliły.
So they were praying for me only with the knowledge of the accident itself.
Nie powiedziano im, że zginąłem, więc oni modlili się, nie wiedząc o tym. To trwało trochę czasu.
So that went on for quite some time, and 90 minutes after the accident happened, he was singing the hymn, What a Friend We Have in Jesus, holding on to me under the tarp in the dark, because we were under the tarp together.
90 minut po wypadku on śpiewał hymn Przyjacielem naszym Jezus. On trzymał mnie pod prezentem w ciemności. Obaj byliśmy pod tym prezentem.
And suddenly I started singing the hymn with him.
I nagle wraz z nim zacząłem śpiewać ten hymn.
And he got out of the car really fast because he was very frightened and excited.
On szybko wyskoczył z tego samochodu, ponieważ był wystraszony i podekscytowany.
Because a dead man was singing with him
Martwy
A dead
again.
człowiek zaczął śpiewać, dokładnie.
man was singing. That's exactly right.
Czego doświadczyłeś w czasie tych 90 minut?
Now, what did you experience during those 90 minutes?
The reality and the majesty and the bliss of heaven itself.
Doświadczyłem realności, majestatu i wspaniałości nieba. Być nieobecnym w ciele znaczy być z Panem dla tych, którzy znają Pana i kochają Go.
To be absent from the body is to be present with the Lord for those who know him and love him. And that's exactly what I experienced. I was surrounded by people I had known and loved in life who had preceded me.
Dokładnie tego doświadczyłem. Otoczyli mnie ludzie, których znałem za życia, którzy odeszli przede mną.
Every single one of them had had a spiritual impact on my life.
Każda z tych osób miała duchowy wpływ na moje życie.
So here I was now surrounded by these people, some relatives, some friends, some teachers, but every one of them had influenced me for Christ by telling me about Jesus, taking me to church, living a Christ-like life in front of me.
Otoczyli mnie zatem ci ludzie, krewni, przyjaciele, nauczyciele. Każda z tych osób prowadziła mnie niegdyś ku Bogu przez to, że mówili mi o Jezusie, zabierali mnie do kościoła albo składali świadectwo pobożnego życia, które obserwowałem.
They were all around me, and they looked really, really good.
Oni wyglądali naprawdę dobrze.
You want to look good, heaven is the place you want to be.
Jeżeli lubisz wyglądać dobrze, to niebo jest miejscem dla ciebie.
And they were all perfect in every way, blemishless, as was I.
Oni byli doskonali, nie mieli żadnych niedoskonałości.
I
Ja byłem taki sam.
I was very mangled in the automobile accident back on earth, but I didn't have a scratch on me in heaven.
Chociaż na ziemi doświadczyłem okropnego wypadku, to w niebie nie miałem nawet zadrapania.
I believe the only one in heaven with scars is Jesus, to remind the rest of us of how we got there.
Jedyną osobą w niebie, która ma blizny, jest Jezus. Te blizny mają nam przypominać o tym, jak się tam dostaliśmy.
So I saw these people, and there were magnificent gates. There were indeed golden streets.
Widziałem tam cudowne bramy oraz ulice, które naprawdę były ze złota.
There was incredible music, not only in quality, but quantity.
Była tam niesamowita muzyka, nie tylko co do jakości, ale i co do ilości. Ani wcześniej, ani potem nie słyszałem podobnej muzyki.
I never heard such music before or since. Heaven is the most real thing I've ever experienced in my existence.
Niebo było najbardziej realną rzeczą, jakiej kiedykolwiek doświadczyłem w całym moim istnieniu.
And we read in the Word about gates of pearl
Czytamy w Słowie Bożym o
Yes.
and streets of
perłowych bramach,
Yes.
gold, and that we will spend our time worshiping the Lord.
złotych ulicach, o tym, że będziemy spędzać czas chwaląc Pana.
You know, if you talk to a teenager, I spend a lot of time serving and ministering with teenagers,
Przez długi czas prowadziłam posługę wśród nastolatków.
Right.
and they think, well, are you going to sit around and sing all the time?
Jeśli mówisz im coś takiego, to oni sobie myślą, czy
Oh, no.
And they probably have no idea of what you experienced from the music.
cały czas tam będziemy śpiewać? Najprawdopodobniej nie mają pojęcia o tym, czego ty doświadczyłeś, gdy chodzi o muzykę.
Heaven is an incredibly active place.
Niebo jest bardzo aktywnym miejscem.
I mean, imagine one of the things that you do is greet the people who come after you.
Wyobraź sobie, że jedną z rzeczy, które tam robisz, jest spotykanie się z ludźmi, którzy przychodzą po tobie.
What a wonderful thing that is. And since there's no passage of time, people are always coming and showing up, and you get to praise the Lord with the incredible songs.
A ponieważ nie ma tam upływu czasu, ludzie cały czas przychodzą. Ty wychodzisz im na spotkanie, chwalicie Pana niesamowitymi pieśniami. Jest tam nieustanna społeczność wierzących, posilamy się przy stole pańskim.
There's the fellowship of believers. We will dine at the Lord's table.
To niesamowicie aktywne i ekscytujące miejsce.
It could hardly be more active. It is an exciting place.
Mm.
A najcudowniejszą rzeczą jest to, że jest tam Bóg.
And the best thing about it is God is there. That's where we want to be. He created us for fellowship, and in heaven we get to fellowship with Him forever, forever.
Tam właśnie będziemy. On stworzył nas do społeczności. A w niebie mieć będziemy społeczność z Nim na wieki.
I'm sure you've had your share of skeptics who say
Sure.
Na pewno spotykasz sceptyków, którzy mówią, miałeś takie
you just had some experience, and because you'd read the Bible,
Right.
doświadczenie, ponieważ czytałeś dużo Biblii.
that's what you experienced.
Right.
Co odpowiadasz takim ludziom?
How do you respond to them?
Well, there were several things that made it particularly real for me.
Jest kilka rzeczy, które powodują, że to doświadczenie jest dla mnie szczególnie realne.
For one thing, I experienced things there I didn't expect to experience.
Po pierwsze, doświadczyłem rzeczy, których nie spodziewałem się doświadczyć.
I even saw people there I didn't expect to see there.
Zobaczyłem tam ludzi, których nie spodziewałem się tam
Really?
And so in a very real sense, there were a lot of things that happened while I was there that exceeded anything I had ever read or even thought about
zobaczyć. Mówiąc krótko, to co zobaczyłem przewyższało wszystko, co dotąd czytałem albo nawet o czym myślałem czy marzyłem.
Mm-hmm.
before it happened.
To było znacznie bardziej realne niż moje wyobrażenia o niebie.
So it became an even more real experience than what I would have imagined if I were imagining it.
To jest najbardziej realna rzecz, jaka mi się kiedykolwiek zdarzyła.
It is the most real thing I've ever had happen to me.
Ale to jest proces związany z wiarą.
But it's a faith process.
Nie da się kogoś przekonać o realności nieba, jeżeli nie przekona się go o realności Chrystusa.
You're not going to convince somebody about the reality of heaven unless you convince them about the reality of Christ.
Oczywiście my wiemy, że On żył oraz że jest jedyną drogą, aby się tam dostać.
And of course, we know He lived. And He's the only way to go there. So because I knew Him, when the truck hit me, I went to heaven because I knew the way.
Ponieważ Jego znałem, gdy ciężarówka we mnie uderzyła, znalazłem się w niebie. Znałem drogę, a tą drogą jest Jezus.
Jesus is the way. That's what He said.
Gdy pytano Go, jak dostać się do nieba, On powiedział, ja jestem drogą.
When I asked Him, how do we get to heaven? He said, I am the way.
Mm.
So I went because I knew the way.
Trafiłem tam, bo znałem drogę i ty też
You can go too.
Well,
możesz tam trafić.
Anybody can.
your book has been tremendously popular, over 1 million copies sold, New York Times bestseller.
Twoja książka jest bardzo popularna, sprzedano ponad 1 milion egzemplarzy, jest bestsellerem New York Timesa.
Right.
Why do you think people resonate with your story?
Jak sądzisz, dlaczego ludzie tak żywo reagują na twoją historię, są tak bardzo zafascynowani
Why are they so fascinated with heaven?
They're looking for hope.
niebem? Ludzie potrzebują mieć nadzieję na to życie i na życie przyszłe.
People want hope in this life and in the life to come. And both of my books have been about not only heaven and the reality of heaven, that you can go there, but having a meaningful life until you go there.
Obie moje książki mówią zarówno o rzeczywistości nieba, jak i o tym, jak możemy przeżyć sensowne życie, zanim tam trafimy.
You know, and so people are looking for that eternal hope, but they're also looking for hope now.
Ludzie szukają wiecznej nadziei, ale szukają też nadziei na teraz.
Yeah.
Wielu ludzi przechodziło traumatyczne doświadczenia, tragedię, utratę.
Many people have gone through extraordinarily difficult times, a tragedy, a loss, a And they're wondering, how do I get through this life?
I zadają sobie pytanie, jak mam dalej żyć? Tym ludziom też chcę dać nadzieję.
And I want to give them hope about that too.
Wiem coś o tym, bo przeszedłem 36 operacji, leżałem na łóżku szpitalnym przez 13 miesięcy.
I had to figure that out because I had 34 operations, was in a hospital bed for 13 months, and I needed some hope about the rest of my life.
I potrzebowałem nadziei na resztę mojego życia.
And so in a very real sense, that's what I'm trying to do.
Potrzebowałem natychmiastowej nadziei w tym, co nazwałem nową normalnością, jak również wiecznej nadziei na to, co Jezus dla nas przygotowuje.
Immediate hope, what I call a new normal, and eternal hope, which is heaven that Jesus is preparing for us right now.
Ludzie potrzebują nadziei i ja staram się im ją dać przez wszystko, co robię i co mówię.
So they're looking for hope, and I'm trying to do that in everything I do and say.
Well, your recovery afterwards was certainly not a cakewalk.
Twoja rehabilitacja po wypadku z pewnością nie była bułką z masłem.
You had tremendous recovery and pain to deal
True.
Przeszedłeś bardzo ciężkie zabiegi, ale jak to doświadczenie nieba zmieniło twoje życie tutaj, kiedy powróciłeś do żywych?
with. But how did that experience of heaven change your life once you were back among the living?
Well, I often say that if you know where you're going, it ought to make the journey easier.
Zwykłem mawiać, że gdy wiesz, dokąd idziesz, to czyni to twoją podróż łatwiejszą. My, chrześcijanie, wiemy, dokąd zmierzamy.
And if we're Christians, we know where we're going. We know how it turns out.
Można to porównać z oglądaniem powtórki meczu.
Now, I was watching a football game the other day that had already been played.
Ciągle to przeżywamy, ale znamy już wynik.
It was a replay of a football game. That sounds pretty desperate, doesn't it?
Oglądamy, bo chcemy zobaczyć, jak oni dotrwali do końca.
<laughs> But I wanted to see how they got to the end.
Jeżeli jesteśmy chrześcijanami, to wiemy, jaki będzie koniec naszego życia.
You know, we know what the end of our life is if we're Christians. We know where we're going.
Czyż nie powinno czynić to naszej drogi łatwiejszą, nawet jeżeli przechodzimy przez pewne trudności, a niekiedy tragedię?
Shouldn't that make the journey easier, even if we go through difficult and in some cases tragic experiences?
To właśnie postanowiłem robić.
And so that's what I wanted to do.
Postanowiłem pomagać ludziom przechodzić przez dotykające ich straty i tragedie.
I had to find that out, and it was in deciding to help other people get through their losses and tragedies that I was able to get through mine, because it made some sense out of my experience.
Dzięki temu byłem w stanie przetrwać to, co mnie spotkało. Musiałem nadać sens mojemu doświadczeniu.
And yes, there were many operations and long therapy, much rehabilitation.
Było wiele operacji i długa terapia.
But through that process, I've been able to walk again when they said I never would.
Dzisiaj chodzę, chociaż powiedziano mi, że nigdy nie będę chodził. Ja dzisiaj funkcjonuję, mam wiele ograniczeń, ale mogę przedostać się z punktu A do punktu B.
And I function. I'm not, you know, I have a lot of limitations, but I can get from point A to point B.
Bóg mi w tym pomógł i ja chcę pomagać ludziom czynić to samo.
God has helped me do that, and I want to help other people do the same thing.
Well, I was wondering how much pain you still deal with, and I appreciated your honesty about the depression you
Zastanawiałam się, czy ciągle zmagasz się z bólem i cenię twoją szczerość dotyczącą depresji,
Yes,
dealt with when you came back,
której
I did have
having
doświadczyłeś po
depression.
experienced heaven.
powrocie tutaj, pomimo że wcześniej widziałeś
I surely did.
Your first book, 90 Minutes in Heaven, really is the story of what happened to you, what you experienced, your recovery.
niebo. Twoja pierwsza książka, 90 minut w niebie, opowiada o tym, czego doświadczyłeś w czasie wypadku i po nim.
This book, Heaven is Real, how is it different and what message is in it?
A czym od niej się różni ta druga książka, Niebo jest realne?
Well, Heaven is Real is the book. The subtitle is Lessons on Earthly Joy, and it is the book about helping people cross over the bridge.
Jest to książka, która mówi o przechodzeniu przez most. Ja byłem na moście, gdy wydarzył się wypadek.
I was on the bridge when the wreck happened.
Po jednej stronie mostu byłem sobą w moim czerwonym samochodzie, a po drugiej stronie byłem pacjentem wiezionym w ambulansie.
Crossing over the bridge, I went on one end in my red car, and the other end I was taken off in the back of an ambulance. So my life was never the same. We're all crossing bridges.
Moje życie nie było już nigdy takie jak wcześniej.
And this new book is to try to help people get through the tragedies and losses of life.
Wszyscy przekraczamy mosty i ta książka ma pomóc ludziom przejść przez straty i nieszczęścia w ich życiu.
Well, this book, 90 Minutes in Heaven, was fascinating to read, and it really made me look at even this life in a different way, knowing the reality
Książka 90 minut w niebie była dla mnie fascynująca i spowodowała, że nawet na to życie
We know where we're going, don't we?
of what we have. Exactly.
patrzę w inny sposób, wiedząc, dokąd zmierzam.
And Heaven is Real. These books are available across the nation, so please get a hold of them.
Ta druga książka wkrótce będzie dostępna w sprzedaży.
Gordon, over to you.